Biało-czerwone i żółto-niebieskie baloniki pofrunęły w niebo z rąk dwudziestu ośmiu pierwszaków, którzy po raz pierwszy stanęli na szkolnym podwórku. Tak rozpoczął się rok szkolny w szkole średniej numer trzy w Mościskach z polskim językiem nauczania. Dyrektor Teresa Teterycz przywitała gości, grono pedagogiczne, rodziców, uczniów oraz pierwszoklasistów.
Drodzy pierwszoklasiści, na was czeka pięknie wyposażona klasa i pani, która będzie dla was drugą mamą, pani Waleria. Dzisiejsze święto jest pierwszym szkolnym świętem dla was.
Najlepsi uczniowie poszczególnych klas otrzymali listy gratulacyjne i wyróżnienia, natomiast uczniowie pierwszej klasy po raz pierwszy recytowali wierszyki.
Stoją przed wami dawne maluchy, ładnie ubrane, pełne otuchy, bijącym sercem i niepokojem rozpoczynają naukę w szkole.
Na zakończenie uczennica pierwszej klasy Amelia Maria Kurek oraz uczeń jedenastej klasy Witalij Ganc zadzwonili pierwszym dzwonkiem.